Witam wszystkich, nie? Tu Artur. Pogramy sobie w Call of Duty. Chyba wszyscy grali w Call of Duty, ci co nas oglądają. Mnie. O, już czekaj, bo mi skurwiel wyleciał. Dobra, mam go. No i gram sobie w zarażonego, nie? Chciałem pokazać wam, jak to wygląda, nie? Spróbować, nie wiem, pogadać trochę, zobaczyć, jak to będzie. No zarażony, trzeba zabić, trzeba przeżyć, no jak do ostatniego. O, widzisz, tutaj jakiś kurwa skurwiel mi wybiega, chciałem mnie nożem pierdolnąć. No i to tak jest, nie? No i kurwa kolejny, czekajcie, czekajcie, jednego C4. Masz, kurwa, chodź tu. Chodź tu. Kurwa, jak zwykle spierdalają, nie? No i tak o, jak zginiesz, to jesteś zarażonym, jak przetrwasz do samego końca, to napierdalasz na moaba, nie? Proste. Dobra, o, jest kolejny, spierdala mi. No, widzicie, kurwa, jaka ta gra jest pojebana, dzieci spierdalają od ciebie i żadnego nie złapiesz, skurwysyna. No i teraz jeszcze nożem dostałem. Kurwa mać, ty chuju. Ja ci dam. Ty dziadu pierdolony. Dobra, teraz ja muszę szukać tych, którzy się kampią, kurwa, ich podcinać. Mam nóż do rzucania, mam flarę, może... Dobra, postawię flarę, pewnie tu w kontenerze siedzą. Jak zwykle, kurwa. A jak, kurwa, masz, kurwa. No i z FMG mnie dokurwił, no ty chuju. Dokurwię cię, zobaczysz, ty chuju, masz. Masz, kurwa, a leży kolejny, kolejny, kurwa. Jeszcze jednego tam, kurwa, wytępić trzeba. Chodź tu, masz, pięknie. O, jeszcze na kontener. Kurwa, przeskoczyłem na kontenerze, szczerze, dobra. Oni go dokurwią, trzeba znaleźć kolejnego. No nic, ale ogólnie wiecie, jak to wygląda, nie? O, no koniec mapy właśnie. Epizod drugi będzie chyba szybko, nie? Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie w komentarzach, co byście chcieli widzieć. Nie wiem, za dużo przeklinam, no nie wiem. To epizod drugi wkrótce, nie? Dzięki za oglądanie. Część druga jak najszybciej chyba. Na razie.